Dzień dobry, dobry wieczór, jak to woli. Część trzecia się kłania. Czyli już końcóweczka, finisz. No matura to ta dosyć malutka, bo 16 stron. To chyba najmniejsza, jedna z najmniejszych. Kojarzę tak małej matury. 15, czyli co? Rozładowujemy stopień naładowania maksymalne to jest tyle amperogodzin, czyli Qmax 1200 amperogodzin to jest ładunek, czyli kulomby. Jeśli pod godzinę byśmy wstawili, to byłoby tam ileś kulombów, tak? Kilka kulombów. No dobrze, oszacuj maksymalne natężenie prądu, czyli gdzie najwięcej prądu płynie, no gdzieś tutaj, no to trzeba jakieś punkty zrobić. No i co? I to jest ładunek w czasie, to każdy z podstawówki i z gimnazjum wie. No teraz z podstawówki powinienem się nauczyć mówić. No to ile to tam? 30, czyli 0,3 Qmax przez czas 2 godzin. Czyli 0,3 razy 1200 miliamperogodzin przez 2 godziny. To jak zbawienie. Będziemy mieli w miliamperach. No to co? 0,15 razy 1200, 180 miliamperów. No i nie trzeba było zamieniać na godzinę. No i to oszacowanko mamy. Jak widać tutaj między tymi dwoma punktami największy zjazd chyba. Ok, izotop radonu ulega rozpadowi alfa, no to 4,2. No i uzupełnić można, jak sobie zajrzymy do tablic Mendelejewa. A teraz popatrzmy, co oni tu chcą. Powstałe w wyniku rozpadu jądra radonu i helu oddziałują ze siebie na siły elektrostatycznymi. Załóżmy, że są to jedyne siły, które działają, czyli K, Q1, Q2 złożonych z protonów w jądrze, R kwadrat. Wartość siła elektrostatycznego maleje. Jak to spoczywało, no to zaczęło się od siebie odsuwać. No jak odsuwają się od siebie, to wartość siły odpychania elektrostatycznego maleje. Wartość prędkości każdego rośnie. No skoro siła działa, no to nadal rozpędza. Czyli energia potencjalna idzie w energię kinetyczne, tak? Całkowity pęd, no tworzą układ izolowany, jeśli siły działają między ciałami, które tworzą ten układ, to całkowity pęd w układzie odizolowanym jest stały. Ok, udowodnij, że czyli jak sobie tutaj spoczywało, czyli wystrzeliło jakby armatę, tak? Czyli to była ta masa 224 na początku. To tu jest 228, 204 unity, to jest masa. Czyli prędkość alfa i prędkość, co to jest? Radon, tak? Rad w radon. No to tak, z zasady zachowania pędu 0 równa się minus 220 unitów razy V tego R plus 4 unity V alfa. Czyli V alfa jest 550 V radonu. No i stosunek energii kinetycznej alfy do energii kinetycznej radonu, no to są 4 unity przez 2, 220 unitów przez 2, a tu damy 550 V radonów, tu damy prędkość radonu. No i co? No i wyjdzie 55, bo tu się to wszystko ładnie poskraca. Tu zostaje 55 i to 55 do kwadratu przez 155 daje 55. No, kiedyś dali takie zadanie właśnie w starych maturach, jeszcze z tymi masami, bo to było takie wielowątkowe i byście tu próbowali to wyliczyć, te prędkości. Nie, tu trzeba po prostu stosunek obliczyć. Koniec, kropka. Próbkę zawierającą izotop radonu zbadano po upływie 13 dni od dostarczenia do laboratorium i ustalono, że w tym czasie zawierała tyle miligramów. No to M0 nas pytanie, oszacuj w chwili zbadano w tej chwili, ile na początku było. Ile to był ten czas próbnego rozpadu? Gdzieś tam napisali, a tu jest. No dobra. Tutaj podali defekt masy, no to można było sobie z defektu masy obliczyć energię wyzwoloną w tej reakcji, gdzie oni o to pytają, nic nie mówią. No dobra, no to co? Pamiętamy, że ten wzór działa i na liczbę cząstek, i na liczbę moli, i na masę, i na aktywność. No to co? No to sobie liczymy. 13, tu akurat możemy wstawić pod to.
3,5. Pamiętajmy, że mamy potęga 1 druga to jest pierwiastek, więc to nie znaczy, że my jesteśmy słabi. Połówki też możemy liczyć, możemy też ćwiartki liczyć. To wystarczy razy 2, 3,5. Matematyka. Kto nie rozumie, to niech se podzieli przez tą jedną drugą, ale dzielenie jest mnożenie przez odwrotność. 0,75 mg razy 8 pierwiastków z 2, no to jest w przybliżeniu. Nie mam tutaj w odpowiedzi. Jak ja szybki jestem. Szybki jestem. 8,5 mg około. No i gitara. No, historia się zaczyna. Ja lubię historię, no ale ile można. Tak. Czyli pierwsze zdanie na przykład do niczego. Elektron w stanie podstawowym niższej energii lub któryś ze stanów wzbudzonych. No to mamy stan podstawowy wzbudzony, jak opadnie, to wypromieniowuje energię. No to widać emisja wymuszona to jest, tak, bo już dwa fotony, czyli laser z tego korzysta. Nowe zjawisko jest zatem naturalną metodą powielania fotonów i takich fotonów, żeby były takie same. Tylko potrzebujemy pompowania optyczne, tak jak w laserze, żeby ta inwersja obsadzeń, czyli to jest opisane, że stan podstawowego wrzucamy na górę. No i chyba za to, za co on dostał? Za zjawisko fotoelektryczne nagrodę, bo za szczególną teorię względności, czy ogólną teorię względności, to najsłynniejsza rzecz MC kwadrat to nie dostał. No dobra, pewien fizyk twierdzi, że na atom w stanie wzbudzonym pada kwant promieniowania, czyli sobie jest atom i pada kwant promieniowania. To niekiedy w przejściu elektronu do stanu niższego towarzyszy emisja dwóch kwantów, czyli a niby skąd miałaby się wziąć ta energia dodatkowa?
No jak? No zasada zachowania energii tego nie mówi, nie pozwala. No, skoro, no jeśli energia tego przeskoku odpowiada energii przejścia, no to tylko dwa powstaną, to niech sobie następny chwyci. Zasada zachowania energii, zasada zachowania pędu tu nic nie mówi. To podczas reakcji anihilacji par pozyton-elektron, zachowanie ładunku, no to elektron sobie opadł, tu nic do ładunku nie ma. No to nie bardzo, nie bardzo. No i pamiętajmy, że wiązkę światła składającą się z fotonów o jednakowej energii i fazie polaryzacji można wytworzyć no właśnie w laserze, pompując optycznie ośrodek lampą błyskową, polem elektrycznym, prowadzimy do inwersji obsadzeń, tam czekają właśnie te wzbudzone elektrony. Jak tam odbija się tutaj jest lustro półprzepuszczalne, a tu jest całkowite lustro, no to wychodzi ta wiązka tym półprzepuszczalnym lustrem, a tu cały czas jakieś siły, pole elektryczne zewnętrzne czy inne pompują nam ten ośrodek. Tak? No i wychodzi skupiona wiązka laserowa. No dobra. 17. Oceń prawdziwość zdań. Zaznacz, jeśli zdanie jest prawdziwe. Znaczy, wracając do poprzedniego, warto znać te wszystkie rzeczy, żeby odpowiadać trochę i z wiedzy. Czasami wiedza utrudnia, czasami pomaga. To akurat by pomagała to, bo nie ma takich pytań perfidnych. Wszystkie fotony emitowane przez atom podczas przejścia elektronów ze stanów wzbudzonych do stanu podstawowego mają jednakowe energie. No, do stanu podstawowego mogę przejść z drugiej orbity, z trzeciej. No to gdzie takie same? No to fałsz. Tylko między dwoma poziomami ma tylko tę samą energię. Osiągnięcie stanu inwersji obsadzeń wymaga dostarczania energii. No prawda, no muszę podrzucić elektrony do góry. Podrzucam, upuszczam. Tak, pamiętamy, jak upuszczam przedmiot na dół, słyszę dźwięk. Atom może absorbować fotony tylko energii zbliżonej do energii fotonów, które może emitować. Tylko energii zbliżonej do energii fotonów, które może emitować. No tak, żeby łopaść, to żeby podskoczyć z powrotem z jedynki, z dwójki na jedynkę, to żeby z jedynki do tego, no to widmo emisyjne i absorpcyjne się jedno pasuje do drugiego. Oczywiście mówimy o izolowanym atomie, natomiast obecność innych atomów trochę tam rozmywa te poziomy i te linie się pogrubiają, ale w takim modelu Bohra jest dopasowanie. Te przeskoki są równe tym przeskokom. Widmo emisyjne, absorpcyjne pasuje jak kula i tworzy widmo ciągłe. Zgodnie z modelem, a wodór jak sobie krąży, tak, no to krąży, ponieważ siła kulombowska czy elektryczna pełni rolę siły ośrodkowej. A, no to siła kulombowska, siła elektryczna.
Elektrostatyczna tak trochę głupio brzmi, ale jakby się chciało, to może napiszę to wyraźnie, bo będzie znowu, że tak brzydko piszę. Siła elektryczna kulombowska. Zaznacz poprawne dokończenie zdania wybrane spośród podanych w nawiasach. Dla elektronów suma to tak jak w grawitacji było. Energia całkowita była potencjalna plus kinetyczna i ten dług minus 1 plus 1 druga to jest, widać, że jednak jest ujemna, czyli energia całkowita jest ujemna, to jest ładnie podkreślone. Natomiast energia elektronów no, jest na pewnym poziomie. Pamiętamy, że był ten model, postulat, pierwszy postulat Bohra i te poziomy energetyczne, jak to całe wyprowadzałem, NH przez 2pi, że siła kulombowska mv kwadrat przez R. I to pamiętamy, że to potem prowadziło do tych energii n kwadrat, że no to było minus 13,6 elektronowolta, czyli ściśle określonego wzoru, tak? Tak, oczywiście pole magnetyczne potrafi ten rozmyć, ale to już was nie interesuje i was to nie obchodzi. No dobrze, wszystko zrobione. No tak patrzę, że no tutaj trochę wiedzy by się przydało poczytać. Pamiętajcie, fizyka współczesna oraz fale to pamięciówka. No i tutaj właśnie najlepszy tego przykład jest, że to pamięciówka oprócz tej współczesnej tam o laserach, to tutaj właśnie takie jedną cechę obrazu interferencyjnego, a co to jest, znowu się będziecie pytać. Jest takie wasze pytanie. No ale tak to widać klasycznie wychodzi. Dużo rzeczy no po prostu było. Nie jest to złośliwa matura w porównaniu do pozostałych. Tak? Dobra. Okej, to dziękuję. No już do maturka.